Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Właśnie mi się zerwało nagrywanie. Znów trzeci raz! Już mam dosyć. Więc na początku zostaw lajka, suba z dzwoneczkiem, ponieważ na 140, 150 subów wlatuje nowy kanał i to będzie specjal, bo dawno nie było specjalu. Był tylko na 50 subów, nie, sorry, 30, nie, 40. <laughs> I to był nowa seria. Był to Soul Knight, ale niestety Soul Knight zawieszam go, więc mamy 143 suby na tą chwilę. I już wam mówię, co będzie na 150. Będzie to drugi kanał, będzie to kanał vlogowy. Zapewne będzie się nazywał Ginek Vlogs. Nie wiecie, co tam będę nagrywał. Vlogi. Kiedyś miałem taki kanał Ginek 2. Tam nagrywałem vlogi i tam była taka seria Baza, która fajnie podchodziła dla widzów. Było tam dużo lajków i inne takie. Więc bardzo fajnie podchodziła ta seria. No i więc zostaw lajka i suba i dzwoneczek. Już to mówiłem właściwie, więc może zostawić i tak. Więc możemy jutro wbić te suby. Możemy dziś, możemy pojutrze, możemy za 3 dni, 4. Ale to nieważne. Ważne, żebyśmy to wbili. Więc tak, ustawcie sobie dzwoneczek, bo co live, na końcu live'a będzie losowanie na darmowe 30 subów. Jak wygrasz na przykład dwa razy, to dostaniesz 60 subów i promowanie będzie na live'ie. Wbije ci po prostu 30 darmowych subów i wybierzesz sobie odcinek, będziesz na odcinku lub będziesz na streamie, który niestety nie będzie zapisów. Od dzisiaj nie będzie zapisów live'ów. Usunę wszystkie zapisy live'ów. Czemu? Ponieważ nie chcę mieć zapisów live'ów, bo to mi psuje tego kanał po prostu. Wideo. Tam wejdziecie wideo, tam są streamy i takie tam. Chłop tu leci. A chłop wylądował. Dobra, idziemy go podjechać. Zaraz wam powiem. Ty, rycerz! Black Knight. Taki słaby Black Knight. Tak nie gra Black Knight. Black Knight, sorry. No, więc co? Ustawcie sobie właśnie ten dzwoneczek, bo co live jest, na końcu live'a jest losowanie na darmowe 30 subów. I jak będzie tu pod tym filmem 20 lajków w górę, to automatycznie będzie drugi odcinek. Znaczy to już będzie 15 odcinek Sporta, bo to już jest... Teraz nagrywam ten 14.
Jezu, kto normalnie przez okno strzela? Jakiś debil. Nie no, żartuję. Nie trafisz mnie, motherfucker. Co? Dlatego nienawidzę tej nowej pompy. Sorry, sorry, nie będzie żadnego cięcia, będziemy tu dalej gadać, żeby 10 minut wbić. <laughs> Żartuję. No. Więc po prostu warto zostawić dzwoneczek, żeby mieć darmowe suby, po prostu 30 subów to jest bardzo dużo. 30 subów bardzo dużo się wbija, bardzo długo. Jak zaczynasz kanał, to bardzo długo się go wbija te 30 subów. Ja kiedyś bardzo długo wbijałem te 30 subów, ale teraz na luzie wbijamy subiki. Nie ma żadnego trudu wbijania, no więc no. Ale tak od 20 odcinka będziemy już grać na nie solo, tylko solo arena. Albo no, będziemy byle co grać. Będziemy może arenę. Na arenie mam teraz 500 punktów, malutko, bardzo malutko, ponieważ arena dopiero wyszła, nie? No, więc no przykro. Więc będziemy wbijać na live'ie. Właśnie pod koniec live'a będzie losowanie, więc dzwoneczek, pamiętajcie. No. Więc no, ustawcie sobie, ja już nie wiem co mówić. W ogóle możemy dzisiaj wbić te suby. Nie wiem jak ja to zrobię, bo 7 subów ja kiedyś wbijałem tak 3 dni, tydzień. Bo na początku się trudno wbija te suby. Ale jak już masz tak 100 subów, to widzicie. Ja teraz lecę bardzo z górki i mój kolega Bartek to ja, znaczy nie wiem czy to jest mój kolega, to od niego zależy. No. Może wygra, no. Możesz być na live'ach do końca live'a, to wtedy dostaniesz 30 darmowych subów. Czyli będziesz miał na tą chwilę 95, czyli po prostu, nie wiem, mój stary sposób na suby, którego teraz oczywiście już nie używam, to jest wejść na live promowanie od kogoś, pisać czy cię wypromuje, jak tak, to dasz mu suba, czy da ci suba, nie? On ci odpisuje tak, czy nie. No i po prostu to jest wbijanie na suby. Nie? Jezu, kiedy ta gra się zacznie, bo nic nie zagramy, będzie gadanko. Tytuł będzie taki, Fortnite, odcinek 14, gadanko. Macie link w opisie też do Discorda naszego, do rodzinki Gineka, czyli widzowie Ginka. Rozmawiamy sobie tam na live, po prostu jest fajna atmosfera, więc polecam tam wbić. Fajnie się tam nagrywa. Myślałem, że chłopiec na drzewie, nie. Jeden nabój.
No, <laughs> dobra, jest gierka, będzie się zaczynała. RMG! Kurde. Więc zostaw suba, proszę, proszę, nie bądź taki. Zostaw suba dla rozwoju, lecimy na koci kątek. Czemu by nie? Jezu, czemu? Czemu ja takie głosy robię złe? Patrzcie, fajna lotnia, fajna jest. Na koci kątek dużo osób leci. Nie wiem, gdzie możemy lecieć, żeby nie było tyle osób. Jezu, spokojnie, miał, miał! O. Najlepsza broń na start. Ja pierdzielę. Jezus. Nie! Nie chcę! No kurde, ale popatrz! Epic Games! Epic! Pogniewamy się, serio, nie? Dobra, dzisiaj na odcinku zrozumiałem, że będziemy cały czas przegrywać i pogadamy sobie, no. Zostaw suba! Będziemy cały czas prosić suby. Zostaw suba, zostaw suba, zostaw lajka. Możesz też paść na mojego Discorda, link w opisie. Aha, to też prawda. Tak, zostaw suba, zostaw suba, zostaw suba, zostaw suba, zostaw. O, oni niech też zostawią suba. Oni nie. Dobra, a teraz na poważnie, zostaw suba, zostaw suba, zostaw suba. Wpadajcie na kanał Ginek Podłoga 2 Gaming, link w opisie. <laughs> Nie no, żartuję. Więc jak jesteś na tym kanale nowy, to zasubskrybuj mój kanał, ponieważ 40, 50, ileś 50, ileś procent nie jest na moim kanale, ale nie subskrybuje, a 40 ileś 7% chyba jest na moim kanale i subskrybuje. I chyba widzów tam bez suba jest 3%, nie wiem. Mnie to nie interesuje, znaczy interesuje bardzo, tylko no. <laughs> Tylko no, Kononowicz zabiera suby. Co? Kto mi odjął subskrybera, powiedz? Nie no, oczywiście na moim poziomie, jak mam takie, odjęło mi tak 2 suby, 3, 4, to nie robi dla mnie problemu, bo ja sobie to wbiję w jeden dzień, 2, 3. O, kolejny bambol. Chłopie, ja cię umiem trafiać cały czas, patrz, patrz.
Ci cały czas głowy trafiać, frajerze. Znaczy co, to jest frajer, no co ja... Patrzcie, niszczę oponę, już nikt na to nie wskoczy. Ja chciałem wskoczyć. To będzie ostatnia gierka. No. Więc zachęcam do subskrybowania. Zostaw suba, zostaw suba, zostaw suba. Bardzo polecam zostawić suba, polecam suba. Dobra, chodź tu, bo nie wytrzymię. Patrzcie, patrzcie na tego edita. Zostaw suba. Będzie w tą stronę. Wiedziałem, że będzie w tą stronę. Wiedziałem, że będzie w tą stronę. No i też chcę... Patrzcie. Patrzcie. Ty chamie głupi, nienawidzę cię śmieciu i... Głupi. Tak, tak. To chciałam powiedzieć. Dobra, parkour. Puu, puu, puu. Już nie dolecę. Tu były opony, ja chyba zniszczyłem czy coś. W ogóle na live'ie, jak zaczynam live'a, to jest pełno osób, a później wszystkie wychodzą. Ja tak zarabiam. Co zarabiam? Zdobywam 3 suby, a suby mi później wychodzą. Czyli suby, czyli widzowie mi wychodzą, bo widzowie to suby, suby! 10, 11 minut odcinka. Czemu ja nie mogę wysiąść? Halo! Klikam! O! Wciskałem X-a. A czemu nie mogę? No kurde, coś mi się dzieje po prostu dzisiaj. Coś mi się dzieje. Gałka mi nie działa. Nie no, to nie jest ta gałka. Ona ma tylko... Patrz, patrz, patrz. Nie mogę ruszać drugą gałką. Nie mogę się obracać. Ej, zepsuło mi się obracanie. Fuck! Zepsuło mi się obracanie. O, tu jest skrzynka. Wygramy, obiecuję wam to. Czemu? Jakąś gałkę ruszyłem tą drugą. Czekaj. Kucać mogę. O, nawet mówi to ba. O, o jest! Dobra, coś mi się psuje. Świetliki, świetliki! Dawać! Nie zabrałem was! Dobra, palimy go. Chcesz zdechnąć w ogniu? Bardzo polecam. No nie chciałem go zabić. Dobra. Patrzcie, jak się fajnie stoi w ogniu.
O! Lubię palący się las. Każdy chyba lubi palący się las. Uuu! Świetliki kolejne, widzicie? Mam was, kurde. Spalimy chatę. Jezus! Świetliki, które się palą, nie? Czekaj, muszę zmienić broń. Czemu? Co mnie bije? Ogień mnie nie bije na 100%. To ja żartowałem! Głupi ogień, nienawidzę ognia. Zawsze nienawidziłem ognia. Co mnie zabiło? Przecież byłem przy tej skale, a skala... Nie no, Epic Games, jesteście do bana. Po pierwsze, skały się nie palą, byłem przy tej skale. No, więc to by było... <laughs> Nie no, specjalnie to zrobiłem, żeby zginąć, ponieważ mam już 13 minut i zaraz mi się znów zerwie odcinek, więc do widzenia, cześć, pa, pa. Cięcie. W ogóle nagrywam już to w odcinku. Właśnie skończyłem odcinek. Mi tu jakiś chłop tańczy, nie? Na sadybie. Czemu? Skończyłem odcinek. Czemu oni tańczą? Pamiętajcie o subskrypcji. Pa, pa.